Fundacja Leny Grochowskiej swoje początki ma w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to właściciele firmy Arche postanowili wspomóc repatriantów, którzy przebywali we wschodnich republikach Rosji. W kolejnych latach działania fundacji rozszerzyły się i objęły swoim zasięgiem wsparcie osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi. I fundatorzy, państwo Lena i Władysław Grochowscy, zdecydowali, żeby właśnie rozszerzyć działalność i wspomóc tą grupę jakże potrzebującą wsparcia właśnie osób e, trzecich i, i systemu, i państwa. E, Stąd też zdecydowano, że w ramach fundacji powstaną miejsca pracy, e, które posłużą jako przede wszystkim aktywizacja zawodowa osób z niepełnosprawnościami. No i kolejnym elementem tego wsparcia to aktywizacja społeczna. W ramach fundacji zatrudniamy siedemdziesiąt dwie osoby z niepełnosprawnościami. Głównie są to osoby z niepełnosprawnościami intelektualnymi, choć też jest kilka osób z dysfunkcjami ruchu. W naszych pracowniach przede wszystkim stawiamy na możliwość realizacji zawodowej naszych pracowników z niepełnosprawnościami. Uczymy procesu technologicznego od początku do końca. Prowadzimy kilka pracowni. Głównie są to pracownie ceramiczne, gdzie tworzymy wyroby użytkowe, ale również mamy w swoich zasobach pracownię krawiecką oraz pracownie cukierniczo-piekarnicze. Główną wiodącą naszą działalnością to jest prowadzenie pracowni ceramicznej, gdzie osoby z niepełnosprawnościami biorą udział w całkowitym procesie tworzenia wyrobów użytkowych. W naszej pracowni krawieckiej e, zajmujemy się e, również tworzeniem rzeczy unikatowej. Między innymi robimy wyroby z lnu, e, z nadrukami obrazów e, autorskich osób z niepełnosprawnością. Robimy designerskie, autorskie torby, ale zajmujemy się także na przykład tapicerką i później meble w ten sposób wykonane, przedmioty dekoracyjne wchodzą w skład wyposażenia naszych lokali, właśnie naszych kawiarni, ale również hoteli grupy Arche. Rozpoczęliśmy też tworzenie kawiarni. Sieć kawiarni to my. Wszystkie nasze produkty możecie Państwo nabyć w naszych oddziałach, ale również poprzez sklep internetowy kupujesz pomagasz kropka p l. Kupując nasze produkty wspieracie zatrudnienie osób z niepełnosprawnością. Zapraszamy.